14 kwiecień, kolejna edycja Dni Otwartych w Szybie Bończyk. Po ostatniej realizacji bardzo udanej i świetnie ocenionej przez gości postanowiliśmy kontynuować nasze realizację spotkań z parami. Dzisiaj gościmy około 90 par, wszystkie pary z sezonu 2019, początek 2020, które będą u nas miały ślub. Zostały zaproszone dzisiaj, aby poznać nowy kierunek i delikatne małe zmiany, bo oczywiście nie nastąpiła rewolucja w Szybie Bończyk. Mała ewolucja, która powoduje, że cały czas stajemy się, można powiedzieć, nadążamy za tym, co się dzieje na rynku. Czyli nowe kolorystyki, nowe aranżacje, oczywiście dalej zgodnie z umową, nie zmieniające nic naszym młodym parom w zapisach w umowach. Czyli dalej możemy skorzystać ze starych pomysłów, ale również dla par, które jednak chcą, żeby się pojawiło coś nowego. Myślę, że wyszukanego również znajdą. Bardzo dzisiaj spora grupa firm, poczynając z fotografów, kamerzysty, DJ-a, czy na alkoholu, ale są animatorzy, jest transport, czyli busy, autobusy, jest firma, którą możemy jechać do ślubu, czyli samochody przepiękne w kolorach złota i bardzo oryginalny sposób na to, żeby w tym dniu jeszcze zaistnieć i sprawić sobie frajdę. Właśnie to wszystko jest dzisiaj w Szybie Bończyk. To wszystko jest po to w Szybie Bończyk, żeby pary młode, które są króciusieńko przed swoim weselem, mogły jeszcze wprowadzić zmiany, zostać zainspirowane z naszego punktu widzenia lub po prostu zrealizować swoje wesele zgodnie ze swoimi marzeniami i zamiarem.
Ta osoba, która z nich wylosuje wódkę, podniesie do Państwa rękę do góry, a to oznacza od tej chwili w naszej tradycji, że rządzi w tym związku.
Krupniok panierowany, zapiekany, podany z zielonym pesto i karmelizowaną szalotką.
Ważnym elementem również w naszym spotkaniu pełnią degustację, ponieważ na co dzień nie realizujemy przy spotkaniach indywidualnych tego elementu u nas, a wiemy, że pary bardzo tego oczekują.
Postanowiliśmy również na takich spotkaniach, gdzie mamy wszystkie pary, zaprezentować nowy trend kulinarny czy zmiany, które nastąpiły na przełomie sezonu. I w tym dniu właśnie pary mogą sobie spróbować, porozmawiać z nami na ten temat, zmienić menu jeszcze w swojej ofercie, zobaczyć, jak podajemy kawę, zobaczyć, jaką mamy porcelanę, zobaczyć, jakie są aranżacje kwiatowe, zobaczyć, jakie mamy nowe stoły. Wszystkie te elementy, które będą im potrzebne przy realizacji przyjęcia w naszym obiekcie i w ich najważniejszym dniu.